Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
dziewięćdziesiąt szkół i przedszkoli wzięło udział w projekcie Łódzkie Gra w szachy. We wtorek pierwszego czerwca w Muzeum Pałacu Herbsta w Łodzi podsumowano pierwszy etap przedsięwzięcia. Podczas spotkania rozegrano także turniej nauczycieli.
Szachy to nie tylko, nie najważniejsze jest w tym wygrywanie turniejów, zdobywanie laurów, ale przede wszystkim sama nauka gry w szachy powoduje, że są one takim pozytywnym wspomagaczem do tego, żeby być lepszym w szkole, żeby lepsze wyniki osiągać, żeby lepiej pamięć pracowała u dzieci.
Niezwykła historia o niezwykłej kobiecie. W Teatrze Wielkim w Łodzi miała miejsce premiera filmu dokumentalnego w reżyserii Marii Stachurskiej Położna, którego bohaterką jest położna Stanisława Leszczyńska, więźniarka niemieckiego obozu Auschwitz-Birkenau, która przyjęła w obozie trzy tysiące porodów. Do obozu śmierci trafiła za działalność konspiracyjną i pomoc Żydom w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Na premierze filmu gościł między innymi wicepremier i minister kultury Piotr Gliński. Młodzi na start, czyli ruszyła Akademia Liderów Województwa Łódzkiego.
Cechy dobrego lidera to jest przede wszystkim kreatywność i chęć do pracy. Kreatywność dlatego, że bez dobrego pomysłu nie wiemy tak naprawdę, co mamy robić. Oraz ciężka praca, bo bez ciężkiej pracy no, nie zdziałamy niczego. W przyszłości chciałbym zostać radnym w mojej małej gminie, w mojej gminie Żelechlinek. Chciałbym działać po prostu dla dobra lokalnej społeczności.
Będzie różnie, będziecie mieli tak jak w życiu wzloty i upadki, no ale warto, żebyście o tym pamiętali, że jak odpuścicie, to zrobicie miejsce dla takich, którzy być może nie chcielibyście, żeby wami rządzili, żeby, żeby oni mieli wpływ na rzeczywistość.
Mieć wielkie cele, mieć wielkie ambicje, ale realizować je w sposób godny, w sposób uczciwy, taki, abyście nigdy się nie musieli za to później wstydzić, abyście osiągnęli swoje cele życiowe.
Blisko dwadzieścia trzy miliony złotych z budżetu województwa łódzkiego zostanie przeznaczonych na budowę i modernizację dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Zmodernizowanych zostanie sto pięćdziesiąt jeden kilometrów dróg.
Bardzo ważne zadanie. W tym roku mamy najwyższą kwotę od wielu lat, bo blisko dwadzieścia trzy miliony złotych trafi właśnie do stu pięćdziesięciu siedmiu samorządów z terenu województwa łódzkiego.
Od pierwszego czerwca Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Zgierzu przestaje być szpitalem przeznaczonym jedynie dla pacjentów leczących się na SARS-CoV dwa, a staje się z powrotem szpitalem wielospecjalistycznym.
Przyjmujemy w budynku głównym, na wszystkich oddziałach zabiegowych i na oddziałach niezabiegowych. Przyjmujemy w systemie hybrydowym, czyli w budynku psychiatrycznym odbywają się przyjęcia pacjentów covidowych.
Dzień dobry, jest środa, dziewiątego czerwca, Rafał Woźniak. Zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Centrum. A w dzisiejszych wydarzeniach powiemy między innymi: Pisarz Jakub Małecki odwiedził nasze miasto.
No właśnie muszę przyznać, że jak wychodziłem z domu, to aż żonie powiedziałem, że jestem taki jakoś podekscytowany tym, że jadę na spotkanie prawdziwe z czytelnikami, nie takie online, bo mimo że ja w sumie z natury jestem samotnikiem, to zorientowałem się, że te spotkania dają takie poczucie, że to, co człowiek robi, ma sens.
Remont w kościele Świętej Katarzyny w Zgierzu ma się ku końcowi.
Właściwie został tylko dół i tajemnice różańcowe do zamknięcia całego prezbiterium. I myślę, że to gdzieś tam do, do połowy lipca powinniśmy to za, jakby zamknąć.
Zaczynamy od pożaru kamienicy przy ulicy trzeciego Maja. Dach płonął jak pochodnia, kiedy zaalarmowani przez mieszkańców strażacy dotarli na miejsce pożaru. Płomienie objęły dach i poddasze. Na szczęście mieszkańcy budynku, widząc co się dzieje, sami opuścili mieszkania przed przyjazdem strażaków.
Ogień na poddaszu budynku przy ulicy trzeciego Maja świadkowie zauważyli w poniedziałek, siódmego czerwca, około godziny trzynastej. Wezwali straż pożarną, ale zanim pierwsze wozy dotarły na miejsce, płomienie ogarnęły już poddasze i wydostały się na dach domu.
Strażacy przystąpili do działań, paliło się poddasze nieużytkowe w budynku mieszkalnym wielorodzinnym, pięć pięter, sześć kondygnacji. Działania były o tyle skuteczne, że trwały kilkanaście minut do momentu ugaszenia pożaru, a przyczyniło się do tego też to, że oprócz strażaków, którzy na co dzień jeżdżą do pożarów, w akcji wzięli też udział strażacy, którzy na co dzień pracują za biurkiem. Pojechali między innymi ciężkim samochodem z wodą oraz sam zastępca komendanta pojechał podnośnikiem. I dzięki temu mieliśmy większe możliwości działania na miejscu. Przyczyna została określona jako zaproszenie ognia, ognia przy prowadzeniu prac niebezpiecznych pożarowo. Była to konserwacja dachu za pomocą palnika gazowego.
Na miejscu działało początkowo sześć, a później jeszcze kolejne siedem zastępów straży pożarnej. Na szczęście wszyscy lokatorzy zdołali się już ewakuować.
Częściowy remont muru, wieża widokowa to tylko niektóre z licznych prac przeprowadzonych w zgierskiej farze. Wraz z początkiem tego roku przyszedł czas na wnętrze.
Działania konserwatorskie sprawiły, że spod warstw farby wyłoniły się między innymi postacie biblijne. Te z kolei zamalowano czy też zniszczono podczas remontu, który miał miejsce czterdzieści pięć lat temu.
Elementy te, które to albo były zakryte, albo zostały w jakiś sposób tam już zniszczone do tego stopnia, że trzeba było właściwie to rekonstruować. Są nawet i takie miejsca, których się nie dało zrekonstruować i właściwie odtworzono tylko jakby na bazie zapisów, które pozostały w tym, co projektowano, kiedy pani Jadwiga Rymar rozpoczynała pracę.
W połowie lipca ma nastąpić finał prac, a wśród nich pomalowanie dolnej części prezbiterium oraz tajemnic różańcowych. To jednak nie koniec prac przy zgierskiej farze.
Również elewacja od strony kaplicy Matki Bożej, więc tych robót będzie naprawdę sporo. Przy tym są bramy porozbierane i powrócą lada moment znów do wejścia głównego na schody, więc to też ogromne koszty. Właściwie przed nami w tej chwili remont muru, druga część i aż do bramy wejściowej przy, przy zakrystii. Otrzymaliśmy z dwóch źródeł dofinansowanie. Od Ministerstwa Kultury czterdzieści osiem tysięcy, od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków czterdzieści dziewięć tysięcy, a koszt całościowy zadania na, na ten etap wynosi dwieście sześćdziesiąt tysięcy.
A teraz coś dla fanów literatury. Po dłuższej przerwie do miasta tkaczy wrócił cykl spotkań autorskich Co za gość, organizowanych przez U M Z. Goście licznie przybyli na spotkanie z pisarzem Jakubem Małeckim.
Ostatnio w mieście tkaczy pojawił się pisarz Jakub Małecki. Podczas spotkania autorskiego mieszkańcy Zgierza mogli fizycznie spotkać się z autorem, co również ucieszyło twórcę.
No właśnie muszę przyznać, że jak wychodziłem z domu, to aż żonie powiedziałem, że jestem taki jakoś podekscytowany tym, że jadę na spotkanie prawdziwe z czytelnikami, nie takie online, bo mimo, że ja w sumie z natury jestem samotnikiem, to zorientowałem się, że te spotkania dają takie poczucie, że to, co człowiek robi, ma sens, że, że tak naprawdę gdyby tych spotkań nie było, to ja w sumie siedział w domu, dostałbym tam raz na jakiś czas paczkę od kuriera z książkami i w sumie tak nie, nie widziałbym w ogóle tej reakcji, że, że, że robię to po coś, dla kogoś, a w takich sytuacjach to ja przeżywam jakieś takie niesamowite chwile, że ej, naprawdę ktoś te książki czyta, naprawdę kogoś one obchodzą, interesują i to jest dla mnie coś, do czego ja się nie przyzwyczaiłem, mimo że byłem na wielu dosyć już tam w ostatnich latach spotkaniach, to to jest dla mnie cały czas takie duże przeżycie, że wow, kurczę, ktoś, ktoś po tej drugiej stronie tej książki naprawdę jest.
Już jesienią ukaże się najnowsza powieść Święto Ognia, do której prawa do ekranizacji zostały wykupione przez producentów Zimnej Wojny.
A przy tej książce to w ogóle Jakby to byłaby ostatnia książka, o której bym się spodziewał, że ona może być zekranizowana. Wydaje mi się, że w ogóle moje książki nie są takie jakieś wdzięczne, jeżeli chodzi o materiał filmowy, a okazuje się, że gdzieś tam jeden czy drugi czy trzeci producent ten, ten potencjał dostrzegł i nie wiem, jak się te wszystkie losy potoczą, bo ta pandemia dosyć mocno pokrzyżowała gdzieś tam plany różnym podmiotom na rynku filmowym. Natomiast z tą nową książką najprawdopodobniej wszystko się potoczy dosyć szybko i dosyć sprawnie. Wiem już, kto będzie reżyserem, scenariusz jest gdzieś tam w trakcie, ja tego nie piszę, pisze reżyser. I dla mnie to jest zaskoczenie, bo ja jakoś tych książek w ogóle nie widzę jako, jako materiałów na film.
Jakub Małecki jest autorem między innymi Dygotu, Horyzontu, Śladów, Nikt nie idzie oraz wielu innych.
Ortografia im nie straszna. Nauka przez zabawę, czyli konkurs ortograficzny dla najmłodszych uczniów zgierskich szkół podstawowych. Laureatami ortograficznych potyczek zostali uczniowie, którzy popełnili najmniej błędów.
Kilka dni temu pierwszaki ze zgierskich podstawówek zmierzyły się ze sobą o tytuł Małego Mistrza Ortografii podczas konkursu organizowanego w Szkole Podstawowej numer jedenaście w Zgierzu pod patronatem prezydenta miasta Zgierza. Zadaniem dzieci było napisanie trudnego dyktanda, które dla niektórych uczestników nie okazało się aż tak kłopotliwe. Konkurs miał na celu sprawdzenie znajomości pisowni u młodych polonistów.
No słuchajcie, dyktando było bardzo trudne, tak jak na pierwszą klasę. Sprawdzaliśmy umiejętności, które dzieci zdobywają w, właśnie w okresie klasy pierwszej. Kładliśmy nacisk na zmiękczenia, na wielkie litery, ale również na pisownię wyrazów U i każdą inną tak naprawdę. Jak zobaczyłam to dyktando, bo to dyktando nie pisałam ja, tylko pisała pani z biblioteki miejskiej, to doszłam do wniosku, że jest bardzo trudne, ale jedna dziewczynka zrobiła tylko jeden malutki błąd, czyli jest to dowód na to, że dzieci dają radę, tak? I to nasze nauczanie i nasza praca daje efekty.
No jak widać, udany konkurs. No, natomiast myślę, że propagowanie języka polskiego i poprawności pisa- pisowni i, i tego, żeby dzieci chciały się uczyć, żeby to było atrakcyjne, jest bardzo ważne. Także też, żeby wzbudzać ich chęć językiem, zainteresowania językiem i rozwijania się po prostu, tak.
Przede wszystkim taki budujący stres. Trzeba się z nim oswoić i myślę, że ten moment, w którym dzieci wróciły po długiej nieobecności, bez braku kontaktu ze swoimi rówieśnikami i to ich zaangażowanie niezwykle cenne, myślę, że będzie procentowało w kolejnych działaniach takich, w których będzie można się integrować, właściwie reintegrować.
Każdy uczestnik otrzymał upominek. Warto też wspomnieć, że zwyciężczyni tegorocznej edycji popełniła tylko jeden błąd. Wszystkim reprezentantom szkół jeszcze raz gratulujemy.
A na koniec jeszcze komunikat. Jeśli przechodząc przez Plac Kilińskiego natkniecie się w najbliższych dniach na bratki leżące przy przystanku, to można je zabrać. Urząd Miasta Zgierza prowadzi nowe nasadzenia, a bratki, które dotychczas rosły na różnych częściach miasta, dzięki mieszkańcom dostaną nowe życie. Tylko proszę się śpieszyć, bo dziś rano zostało już ich niewiele. Przed nami kilka bardzo ciepłych dni. Chłodniej i bardziej deszczowo zrobi się dopiero w weekend. A czy jest szansa na upalne dni, czyli temperatury powyżej trzydziestu stopni? Sprawdzimy, co w pogodzie. Jutro pogoda będzie bardzo podobna do tej występującej od kilku dni. Na ogół będzie słonecznie. Tak więc w czwartek słupki rtęci wskażą dwadzieścia cztery stopnie. Niebo będzie bezchmurne. W nocy z czwartku na piątek temperatura minimalna wyniesie dwanaście stopni. W dzień termometry wskażą znów dwadzieścia cztery stopnie. Wiatr będzie słaby i umiarkowany. Słonecznie i ciepło powinno być do weekendu. Dopiero w sobotę w centralnej Polsce zacznie się chmurzyć i pojawią się przelotne opady deszczu. Temperatura nadal jednak utrzyma się na poziomie od dwudziestu trzech do dwudziestu pięciu stopni. A ja dziękuję za miłe spędzone popołudnie. Na kolejne wydarzenia Telewizji Centrum zapraszam natomiast o szesnastej trzydzieści już ten piątek. Miłego popołudnia i wieczoru życzę. Pozdrawiam.